Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kolejna kawa z Turniakiem. Dzisiaj moim gościem jest mój przyjaciel i wspólnik, by tak można powiedzieć, bo jesteśmy w grupie BNI wspólnej od 15 lat, Krzysztof Rumianowski. Witaj, Krzysztofie.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich. Dziękuję, Grzegorzu, że mnie zaprosiłeś. To dla mnie duże wyróżnienie wypić z tobą kawę online.
O, online. Pijemy rano dzisiaj od 6:30 do 9:00, a o 9:00 jeszcze raz kawa już właśnie. Ja się cieszę, że kolejne osoby tutaj przyłączają, zaczną nas oglądać. Tak napiszcie, z jakiego miasta jesteście, czym się zajmujecie, czego od Krzysztofa chcielibyście się dowiedzieć. Natomiast Krzysztofie, powiedz mi właśnie, jak tobie networking twoim zdaniem pomógł w karierze, pomógł w biznesie?
Wiesz co, ja przyszedłem do networkingu, czyli do BNI-a na samym początku, jak ładnie powiedziałeś, wtedy, kiedy ty to zaczynałeś rozkręcać, i przyszedłem jako użytkownik. I w zasadzie zbudowałem swoją dużą firmę na tym.
Mhm.
Najpierw zbudowałem na zleceniach, potem zbudowałem na tym, że doświadczenia mogłem czerpać od innych, no a później na tym, że w networkingu miałem dostarczonych dobrych współpracowników jako wspólników, ale też jako pracowników, jako asystentów i tak dalej. I to dzięki temu mój biznes rósł dosyć łatwo. Ta ustrukturyzowana forma akurat BNI jest dla mnie wygodna, bo ja jestem też, albo może nie tak, staram się być uporządkowany i te uporządkowane wersje mi pasują, bo one są przejrzyste, zrozumiałe dla mnie.
Aha. No powiem ci, to
Chociaż żyję w biznesie, generalnie żyję agile'owo. Tak.
tak. I za to powiem Ci podziwiam, bo tak, z jednej strony zazdroszczę Ci tego uporządkowania, ja taki nie jestem, staram się, na szczęście, no mam dobrych współpracowników, którzy mi w tym pomagają, Danusię, Agatę, Paulinę, Piotra, jednego, drugiego, więc rzeczywiście to się fajnie kręci, a sam z siebie to jest to totalny chaos. O, widzę, kolejne osoby się dołączają, witamy Anię, witamy, prawda, Danusię. Danutę, tak, także to, co mnie jeszcze zainteresowało, właśnie powiedziałeś, jak rzeczywiście rosłeś, że najpierw zlecenia, potem firma, potem wspólnicy. Jakbyś mógł powiedzieć właśnie o tych swoich firmach, które tutaj będą członkiem BNI założyłeś, jak to w ogóle ten twój ekosystem się rozwinął?
Ja jestem od 15, od 20 lat organizatorem pracy dla osób niepełnosprawnych. Jak do BNI przyszedłem, to akurat się zaczynało coś takiego jak praca zdalna, to się nazywało telepraca. W 2007 roku już nawet ona została wpisana do kodeksu pracy.
Mhm.
No i cóż, i to, czym się zajmuję ja, to, czym się zajmują osoby związane ze mną, to jest układanie tej pracy, wyszukiwanie odpowiednich pracowników, wyszukiwanie firm, które chcą skorzystać z pracy osób niepełnosprawnych, a są to firmy różne, bo od firm jednoosobowych, które korzystają kilka godzin w tygodniu albo kilka godzin w miesiącu z pracy zdalnego pracownika, do firm, które największa firma, którą obsługujemy, zatrudnia dział 90-osobowy pracowników zdalnych.
Czy wy im outsourcujecie 90 osób, tak?
My im obsługujemy właściwie, to tak nie można powiedzieć, że outsourcujemy.
Niepełnosprawne osoby. Oczywiście.
Oni ich zatrudniają, a my jesteśmy od tego, żeby to działało, żeby był nadzór, żeby praca była robiona dobrze i z jak największą korzyścią dla firmy.
Ale też powiedziałeś, że zbudowałeś wokół siebie ten ekosystem, czy członków BNI z różnych grup, otworzyłeś spółki i oczywiście jak to zwykle w biznesie część spółek padła, część działa, normalna sprawa. Jak powiedz, te, które działają, jak to wygląda, w jakich branżach?
No te, które działają, to działają w oparciu o naszych pracowników zdalnych, bo to jest ten wkład, który ja i tak jakby ta moja macierzysta organizacja daje.
Mhm.
Ale mamy takie ciekawe firmy, jak na przykład firma w portfolio, firma Narysuj To, która robi filmy animowane. Mamy trzy duże call centery, które każde jakoś tam ma swoją specyfikę i każdy czymś się trochę różni. Tak najbardziej hardkorowe 60-osobowe sprzedażowe call center oparte wyłącznie o pracowników niepełnosprawnych, tam chyba 95% to są osoby z orzeczeniem o niepełnosprawności. No i to działa. No, przełamujemy taką barierę niemożności, gdzie się mówi, że na takich trudnych ludziach się tego nie zrobi, bo przecież trzeba wszystkich zgromadzić w jednym miejscu, posadzić w biurze, na open space i dopiero wtedy jechać. A my mieliśmy takie przeświadczenie, że tak jak teraz dzisiaj wszyscy w pandemii wiedzą, że już można zdalnie robić, to my takie przeświadczenia, ludzie, którzy ze mną pracowali, mieliśmy od 2007 roku i budowaliśmy rozproszone zespoły, które widziały się przez internet, rozmawiały ze sobą przez Skype'a, bo to takie było urządzenie jedyne wtedy, które było no, bardzo niskokosztowe, a jednocześnie dawało możliwość takiej szybkiej, bardzo szybkiej komunikacji.
Czy w sumie zbudowałeś kilka firm, jak powiedziałem, które właśnie wszystkie w oparciu o niepełnosprawnych funkcjonują i część z tych twoich wspólników jest w dalszym ciągu w BNI, część obecnie nie jest, ale ta współpraca fajnie się rozrosła.
Tak, ale wszyscy, którzy już nawet nie są w BNI-u, serdecznie wspominają to i wiedzą, że to jest ten prapoczątek ich dobrego biznesu.
No właśnie, tak patrzę u siebie na półce, że mam przed sobą książkę Zanurz się w błękitnym oceanie. Myśmy ją 5 lat temu napisali, to była bardzo ciekawa historia, jak mógłbyś ją opowiedzieć? No to jest moja najgrubsza książka o networkingu, ma stron 364. Pamiętasz, jaka była geneza tej książki?
No cóż, prawda była taka, że to był moment, w którym ja byłem w jakimś przełomie takim i Grzegorz przyszedł do mnie i powiedział: Krzysiek, a to może byśmy książkę napisali, bo ja mam trochę doświadczeń i już napisałem ileś książek, a ty też trochę wiesz. Ja akurat kończyłem MBA w Polskiej Akademii Nauk. No i mówię, dobra, wiesz co, no to pasuje z moją pracą, bo tą pracę dyplomową pisałem o networkingu, no to chodź. No i tak poszliśmy do tego błękitnego oceanu, doszliśmy, bo uznaliśmy, że networking to jest to miejsce, gdzie nie trzeba walczyć z konkurencją. Znaczy, i stąd to odniesienie do koncepcji czerwonego i błękitnego oceanu. I mówimy, tak sobie przeanalizowaliśmy, że BNI, networking jako taki, budowanie sieci kontaktów, to jest właśnie budowanie takiego własnego błękitnego oceanu, gdzie można sobie płynąć. Jak się gdzieś robi za gęsto, a popłyniemy sobie dalej.
Tak, szukamy nowych możliwości, ale ciekawa rzecz, że rzeczywiście, że w sumie powstały dwie prace, no bo jedno to jest ta nasza wspólna książka Druga Twoja praca na MBA, prawda? Ale jeszcze powstała trzecia książka, czyli wersja angielska,
No tak, to było dosyć prosta praca, bo zatrudniliśmy tłumacza, no ale niestety tłumacz wymagał od nas, żebyśmy my po nim robili poprawki takie,
merytoryczna.
jakby, co poeta miał na myśli. Przy czym chciał, żeby to na żywca po angielsku robić. No i jakoś daliśmy radę z Grzegorzem to zrobić.
Ale z czego to wyniknęło, że tą książka okazała się
A potem mnie to się o tyle dobrze przydało, że jak już pomyślałem sobie, okej, to już z tym angielskim nie jest tak źle, to poszedłem na studia do MIT w Bostonie.
do MIT, tak? W którym to roku było, ile trwały?
Oj, już trzeci rok się zacznie za chwileczkę, jak jestem w MIT i taki proces edukacyjny dla egzekutywów robię.
Czy kiedyś latałeś, a teraz online?
No teraz już się nie lata. Trochę czuję się oszukany, bo 2 dni wykładu zamieniają na 2 dni siedzenia przed komputerem. Jednak zupełnie inny klimat jest, jak się przychodzi, są ludzie naokoło i taki bardzo wielobarwny tłum, bo tam jest Tam jest bardzo dużo, 50% jest z Ameryki, a 50% jest zewsząd, można by powiedzieć.
No właśnie, jak tam networking przebiega, ale zanim to jeszcze proszę, żebyście uczestnicy tutaj oglądających nas na czacie skomentowali, skąd jesteście, z jakiego miasta, ewentualnie jaki biznes prowadzicie, czego chcielibyście tutaj od Krzysztofa się dowiedzieć, a Krzysztofie, powiedz właśnie, jak to było, jak tam networking wygląda na takich studiach.
No cóż, Amerykanie to mistrzowie networkingu, bo to są mistrzowie small talku, więc u nich tam przełamywanie lodów to w ogóle nie jest żaden problem, to tak jak pokazujesz, pstryk, pstryk i już jesteśmy kolegami.
Pan Pikuś.
No, przede wszystkim to, że skraca dystans forma, w jakiej się rozmawia, bo od razu mówisz you, you, no więc jak on jest you, ja jestem dla niego you, no to już nie ma problemu. A u nas zaczynamy, przedzieramy przez pan, pani i dopiero gdzieś na trzecim spotkaniu możemy skrócić dystans.
Pan pani.
Tamto skracanie dystansu trwa jakieś 7 sekund. No więc dosyć duża oszczędność czasu. Fajne kontakty, fajni ludzie, ale oczywiście ta umiejętność rozmawiania z ludźmi to jest networkingu, który w Polsce odrabiałem latami i uczyłem się tego, żeby umieć podejść i żeby nie stać w kącie i nie być z boku, więc jakoś to, co Amerykanie mają naturalnie, to ja musiałem sobie wyćwiczyć, no i działa. No.
W BNI wyćwiczyłeś. No właśnie, ja tam zazwyczaj pytam gości wśród tych moich 5 P, czyli przygotowanie, przełamanie lodu, pogaduszki, pogawędki, przemieszczanie się, podtrzymanie relacji, które idą ci łatwo, a z którymi no troszeczkę miałeś problem, które nie były takie naturalne.
Wiesz co, na dzisiaj już ten początek mam tak jakby we krwi zaszczepiony, natomiast mimo 15 lat w BNI-u cały czas mam problemy z podtrzymywaniem relacji i BNI jest no, taką dobrą strukturą do tego, żeby podtrzymywać relacje z około 50 osobami na stałe.
Aha. Tak.
No bo mniej więcej tak liczne jest grupa, w której ja uczestniczę i to są ludzie, z którymi się widzę co tydzień. No dzisiaj online, kiedyś można było się też, że tak powiem, poprzytulać, w takim sensie, że widzieliśmy. No tak, ale chodzi o to, że jednak inaczej się widzi człowieka i podaje mu się rękę i stoi się blisko, inaczej jest przez online, ale ja jestem fanem online, no dlatego, że no to wszystko, co się zdarzyło, potwierdziło moją koncepcję, że ludzie potrafią pracować zdalnie i że praca zdalna daje wartość. Już mi nikt nie zadaje pytania, ale jak to, że zdalnie pracują ludzie, jak to, że w telepracy. To Moje życie trochę stało się łatwiejsze. Nie muszę tłumaczyć rzeczy oczywistych.
No właśnie, a teraz jak się w tym online ty sam odnalazłeś? Bo ty, jak powiedziałeś, byłeś w tym obszarze i twoi pracownicy pracowali zdalnie, natomiast jak ty sam osobiście przyszedłeś do social media?
No ja to potraktowałem jako szansę, dlatego że, tak jak mówię, zniknęła ta kolejna bariera, czyli bariera takiej niemożności, że ktoś mówił, no tak, ale to no dobrze, no możemy się umówić na kola, ale się spotkajmy.
Mhm.
I to spotkajmy się czasem oznaczało pół dnia drogi w tej z powrotem. Ja sobie starałem wygodnie ustawiać rzeczy i raczej zapraszać ludzi, więc zrobiłem sobie dobre miejsce do tego, żeby ludzie chcieli do mnie przychodzić.
Mhm.
Ale to i tak, no to i tak jest jakoś dużo bardziej czasochłonne. No dzisiaj można się połączyć z 5 kontynentami w ciągu 12 godzin i nie ma żadnego problemu i nikt tego nie uważa, że to jest coś zadziwiającego.
Mhm.
Do nas, do BNI też przychodzą ludzie z Londynu, z Niemiec, z Holandii na spotkania i w zasadzie tego, no znaczy my tego nie wyczuwamy, no poza tym, że ktoś deklaruje, że akurat jest stamtąd, co jest ciekawe. Ale tak jak mówię, ja potraktowałem to jako szansę i stworzyłem portal zdalni.pl, gdzie wiele firm odsprzedaje czy oddaje swoich pracowników, nadwyżki pracy swoich pracowników, czy nadwyżki czasu pracy swoich pracowników odsprzedaje mniejszym firmom. To jest też taka możliwość, żeby firmy małe, mikro, takie firmy jedno, dwu, trzyosobowe mogły skorzystać i to w niepełnym wymiarze, czy w bardzo małym wymiarze z pracowników, którzy pracują w jakiejś strukturze i którzy mają projekt menadżera i tak dalej, i to idzie tak jakby w komplecie już w gratisie przy stawce tej osoby godzinowej.
A powiedz, Krzysztof, <clears throat> no też tutaj rozmawiamy o rzeczach takich trudnych. Jakie twoje największe wpadki networkingowe, sukcesy, jaka porażka networkingowa, wpadka twoja, czy jakąś chciałbyś się tu podzielić, czego unikać?
No, każda wpadka to nauka, więc może ja powiem o takiej swojej największej nauce.
W lekcjach. O, lekcje.
Jak dostałem kontakt do dużej firmy, dla mnie wtedy wydawało się, że to super świetny kontakt. I po 2 tygodniach zapytał się mnie kolega, który dał mi ten kontakt, jak mi tam idzie, a ja powiedziałem, jeszcze nie zadzwoniłem.
I on mi wtedy powiedział, o co chodzi, że tak powiem, w życiu biznesowym. I ta nauka zapadła mi bardzo głęboko. On mówi, to wiesz co, ja nie po to ci daję ten kontakt, żebyś ty nie dzwonił, albo żebyś mi teraz tłumaczył, dlaczego nie mogłeś tego zrobić, bo byłeś bardzo zajęty. Jak nie masz czasu, to po prostu powiedz, ja nie będę, następnym razem nie będę cię kłopotał tym. To na szczęście było jakieś 10-12 lat temu, więc już dosyć dawno tą lekcję odebrałem. No i cóż, no, na tym polega networking, że jeżeli ktoś wystawia tobie szansę, to korzystaj z niej, to znaczy to bierz w swoje ręce, dalej już co z tym zrobisz jest twoje. Jak dam ci kontakt, dalej co z tym zrobisz jest twoje.
No właśnie, teraz z naszej inicjatywy za parę dni mamy specjalną taką galę 15-lecia naszej grupy, Wiera i Wspólna, która powstała 27 kwietnia 2006 roku, jako pierwsza grupa w Polsce. No, będzie tam, mam nadzieję, tych kilkadziesiąt osób, tak nie więcej, bo tam przez tą naszą grupę się prawie prawie 200 osób skorzystało z tego know-how w ciągu tych 15 lat. Bo wiadomo, jest to tak jak ty na studiach, przychodzi się na studia, jedni przychodzą krócej, drudzy, którzy widzą, że to idealnie wpasowuje się w ich model biznesowy, to po prostu tak jak ty czy ja korzystają przez wiele lat. Natomiast część traktuje jako taki przypadek. Jaka tutaj twoja refleksja po tych 15 latach? Czy miałbyś tu jakąś taką...
Wiesz co, no, każde 3 czy może nawet 5 lat jest o czym innym.
Aha.
I tak jest. Sprawdziło mi się to i na moim przykładzie, i na przykładzie wspólników, i na przykładzie moich wspólników, których wciągnąłem do BNI. Powiedziałem, idź do BNI, bo to jest najlepsza szkoła biznesu.
Mhm.
To ustawić się, no, inne spojrzenie będziesz miał na biznes.
Żadne studia tyle nie dają, co rzeczywiście taka praktyka, później nawyki, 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 odpowiedzialność, prawda, prezentacja.
To prawda. To prawda. Umiejętność powiedzenia o swoim biznesie w ciągu 30 sekund i to są rzeczy, których trzeba się edukować, których ludzie nie robią i jak nie robią, to słabo, a BNI daje to. I fakt, to, co jest prawdą, że prawdziwe pieniądze przychodzą w trzecim roku.
<laughs>
I no tak to jest. No, pierwszy rok buduje się widoczność, żeby grupa zauważyła, drugi rok buduje się zaufanie, a w trzecim roku buduje się profit. I to jak ja to Znaczy dzisiaj wiem, że tak jest. To nie potrzeba mnie do tego przekonywać. Kto tego nie przeżyje, ten nie wie. Ja to przeżyłem kilka razy na przykładzie swoim i na przykładzie swoich współpracowników. I powiem tak, ja miałem rok przerwy w BNI-u, bo studia mnie bardzo zaabsorbowały i powiedziałem, ok, ja się koncentruję teraz tylko na tym. Poprosiłem o urlop i ten urlop dostałem, potem wróciłem do grupy. No i trzeba było budować pozycję od początku. Nic nie jest dane raz na zawsze w życiu.
Przeszłe sukcesy niestety są przeszłymi sukcesami, a na nowe sukcesy trzeba w dalszym ciągu się napracować, samo nie pójdzie. Słuchaj, widzę, że mamy kilku członków BNI, mamy Lizę Stolarczyk z Łodzi, Alicję Leszczyńską z Bydgoszczy, Małgosię Rosiak z Warszawy, Anna Zastawna. Anna Zastawna właśnie, ja powiem szczerze, nawet nie wiem, czy na Wrocław, czy gdzie online, także cieszę się, że tutaj do nas też dołączyły te osoby, byli członkowie i mam nadzieję, że jeszcze kolejny był jeszcze Marek Popielecki, ja widzę Marka, Marek chyba w Bełchatowie, czy gdzieś w Kleszczewie. Marek był w BNI chyba w Belweder, w takiej grupie przez jakiś czas, teraz się zajmuje startupami ciekawymi jako venture capital, także tu mamy rzeczywiście bardzo, bardzo ciekawe osoby. Także bardzo Ci, Krzysztofie, dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Cieszę się, że za kilka dni będziemy świętowali 15-lecie naszej grupy i cieszę się i dziękuję Ci, żeśmy te dwie książki, prawda, popełnili, bo powiem szczerze, no jest to dla mnie też ogromna frajda, że to jest taka książka bardzo praktyczna, bardzo taka, która pokazuje, że rzeczywiście BNI działa, ale trzeba mieć do tego odpowiednie nastawienie, odpowiedni dystans i wiedzieć, że to jest narzędzie jak każde inne. Także bardzo serdecznie dziękuję. No a chętnych zapraszamy na...
Grzegorz, dziękuję bardzo za zaproszenie. Dziękuję bardzo tym, którzy przyszli, żeby nas posłuchać. Mam nadzieję, że było nienudno.
O, także wszystkiego dobrego, do zobaczenia na networkingowych szlakach.
Hej, hej.